W minionym roku Jaworskie Koło Stowarzyszenia Dzieci Wojny wybrało władze. Rok 2011 członkowie stowarzyszenia rozpoczęli od spotkania zapoznawczego w Parkowej. Na uroczystość zaproszono m.in. starostę Stanisława Laskowskiego i dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Jaworze Grażynę Rutkiewicz. Wszyscy, którzy przybyli na spotkanie, mogli skorzystać z obecności zaproszonych gości i zadawać pytania na nurtujące ich sprawy. Dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie Grażyna Rutkiewicz udzieliła szczegółowych wyjaśnień i zaprosiła do odwiedzenia Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Jaworze wszystkich tych, którzy będą potrzebować pomocy. Również starosta w miarę możliwości obiecał pomoc stowarzyszeniu. Jaworski oddział stowarzyszenia istnieje od sierpnia 2010 roku i posiada około 160 członków. Prezesem jest Zofia Grynicz, wiceprezesami Janina Chlebowicz i Michał Pancewicz. Sekretarzem stowarzyszenia jest Maria Bil, natomiast skarbnikiem Jadwiga Miedzińska. Od marca stowarzyszenie będzie wspomagać swoich najbardziej potrzebujących członków paczkami żywnościowymi.